Z tym smokiem.
Jakim smokiem?
A, tym dragon coś tam, kurwa.
Nie, nie gram ze smokiem. Smoka mam do tankowania.
Aha.
Dobra, patrzcie, na ich prawo jedzie kurwa kto? Bo nie widzę. Druid. Tank, a na lewo w ogóle nie widzę, jedzie jakiś
Druid i mag.
Ja tam pojechało na
Hunter.
Jak coś, Erak będziesz się urywał.
Wbijamy w szamana. Chwila dostają od razu. Na wstępie.
Wyjebał szaman.
Dobra, przechodzimy na Priesta w healu.
Hex druida.
Bladestormuje trzech.
Poprawiam.
Firuję Monka.
Cyklonuję Warriora.
Przechodzimy na loka. 3, 2, 1, lok.
Oni nie wzięli.
Heal na loka. Mocno po loku. <clears throat> Mocno, mocno, mocno.
No switchnij.
Dobra, przechodzimy na maga.
Kurwa, tam po tamtej stronie jest jakiś ten.
Preya.
Jakiś idiota tam jest.
Ściągam.
Zdejmuję to.
Ściągam, ściągam, ściągam z maga. Przejdź z powrotem na maga. Dobra, mag się cofnął na loka. 3, 2, 1, lok.
Cecują nas, halo.
Lok, mocno po loku, teraz. Musi zejść.
Idzie combo.
Przerywam Fira. Dobra, nie jeszcze przechodzimy na Priesta, bo się zamienił życiem.
Szatkownica ginie. No.
I za chwileczkę będziemy przechodzić na DK pod flagę. 3, 2, 1, mocno po DK.
28 do reza, uwaga. Nie ginąć.
Disarm mamy.
Też mam disarm. Oto od Monka mamy. Firuję Priesta. I przechodzimy na DK. 3, 2, 1 DK. Jest już po odpałkach DK, także nic nie zrobi, tylko mocno na nim
Od prezencji jest.
Wszyscy grają dobrze.
Switch będzie na Priesta. 3, 2, 1, Priest. Mocno.
Druid zleciał.
Mocno po Priestie, mocno po Priestie. Wyłączyć tego druida. Priest, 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 Priest.
Druid zleciał.
No to czemu tego Priesta nie możemy zabić? Wyłączyć Monka w takim razie.
Idzie combo w tego playa.
Dobra. Jedziesz, jedziesz, jedziesz po tym preju, mocno. Robimy switch na Monka. 3, 2, 1, Monk. Nie mogę przerwać, dobra.
Za wolno targetujecie.
I za chwileczkę będziemy robić switch na maga. 3, 2, 1, mag teraz, mocno.
Nie mam się teraz.
Uwaga na pod flagą, Hitch, walnij tam jakiegoś Stonebolta.
No, zmiana targetu ma jest
Wracamy, wracamy, wracamy na środek, bierzemy druida. Druid na środku tutaj, który jest. W healu. Jak na flagach jest?
Spokój jest na razie.
Nic nie przyszli, tak? Bijemy, dobijamy druida, szybko, szybko, dobra, nie pada, ale uciekł, bierzemy szamana. 3, 2, 1, szaman, mocno. Firuję wszystkich. Mocno po szamanie teraz.
Tak z Monka.
Cyklonuję Preya.
Przerywam. Mocno, mocno.
Idzie combo.
Brawo.
Dobra, maga.
Flagę wam wzięli.
Zajebal flagę.
Flagę zajebał.
Dobra, biegnę za nim.
Możemy i tak grać, bo to jest stówka za flagę, tak? A my mamy przewagę.
Tak.
Nie, już
Nie ma.
Wojownika.
Za mało jest.
Za mało.
To na Mage Tower chodźcie.
Możemy zagrać na trzy flagi.
Szorstki move, gdzie?
Na Blood Elfa. Sorry, na Mage'a, na Mage'a, na Mage'a, na Mage'a. Na Mage'a. Urywać się na Mage'a.
No to dawaj, szybko, wszyscy na Mage'a.
Trzymajcie na środku tych, co dobiegają.
Tak, spowalniajcie kto da radę.
Ja na środku jestem. <clears throat> Jeszcze jest dekarz na środku tutaj.
Dobra, ja zostanę z tobą, Norek.
Powalniaj.
Reszta idzie na maga.
Dobra.
Na Mage'a. Hazel jeszcze jest. Hazel, idź pomóż na tym.
Zatrzymajcie mi.
Idź pomóż na...
Go.
Gdzie? Na maga.
Idź na maga, tak.
Dobra, mam Mage Tower.
Dobrze, bardzo ładnie.
No i na Mage'a.
Mamy ze środka zejść, tak?
Priesta na Mage'u. Na Mage'u Priesta.
Nie, wy jeszcze tam bądźcie, bo idą do was.
Dobra. My tu jesteśmy.
Dobra, zestanuj, jak będzie ktoś szedł. Ja dokończam tego.
Nie, czterech idzie, Norek, czterech idzie.
Kurwa, mało brakło.
Adaś.
Co?
No,
Weź to jebane pianino.
wyłącz
Dobra, przesiadam się na loka. Słuchajcie, mamy tutaj- No,
Nie dajcie teraz flagi wziąć.
Zabiją mnie tu Norek mocno.
problem jest. Problem jest, firuję wszystkich jeszcze. Odpalam się defensywnie. Problem mamy na środku, wiesz?
No, zginiemy zaraz tu na środku.
Daję kraja jeszcze.
Bardzo dużo na środku.
Trzy flagi to i tak lepiej.
Loka, zabiłem Loka, dobra. Maga jeszcze. Dobra, teraz tego dekacza.
Mamy dwóch healerów na Mage'u.
Hazel, odpaliłeś wszystko, co miałeś?
Tak.
Dobrze.
Hit stara się przerywać.
Ja zginąłem już. 30 do reza. Biegnę do ciała.
Jak tam na flagach naszych?
Spokój.
No, walczę tutaj. A, na tej głównej.
Na środku, tak. Ja biegnę do ciała.
Do mnie jedzie ktoś.
Jeszcze Blood Elf.
Do mnie jedzie...
Hazel i Szatko, idź na Blood Elfa.
Lok.
Szatko, ty na Blood Elfa idziesz.
Do mnie też jedzie, do mnie jedzie Priest na Fel River.
To Norek, Safiro, cofnijcie się do niego.
Ale tam Hazel, Hazel, za ile tam będziesz?
Na bludzie 10 sekund.
Dobra, to ja jadę do tego, do Umala. A ty pomóż Adasiowi.
Okej. Okej, 5 sekund.
A Adasia się wycofał, widzę, tak?
Dobra, on przejechał obok.
Warstop, zostań tutaj, ja idę na tego.
Nie, idzie, idzie.
Nie, wyjebałem go na dół.
Jedzie drugi, nie, dobra. I nie ma potrzeby.
Uważaj z tyłu tam. Uważaj z tyłu, z tyłu.
Hit, hit, jest czysto.
Szaman jest z tyłu, uważaj chyba.
Szatko, idź na tego, na Blood Elfa z razem z hitem.
Przerywam jeszcze, ale to już jest, oni już biorą flagę, zaraz mnie zabiją. Zabili mnie.
Idę, idę, już wjeżdżam.
Nie ma co, lepiej trzymać te trzy flagi już, niech sobie biorą flagę ze środka.
Tak, tak. I tak będziemy mieli więcej.
Ale jeszcze możecie poprzerywać chwilę na środku.
Ja jeszcze przerywam.
Zawsze to wiesz.
Idę hit do ciebie.
Mhm.
Countered.
No oni już jeżdżą, nie wiedzą, co się dzieje.
Wołaj Hunter, jak będziesz potrzebował.
Dobra.
Cyclone.
Przerywam jeszcze, wchodzę na szamana.
Jak tam na mage'u?
U Malu ciebie czysto?
Szaman ma kurwa kokon.
Bo jestem na motorku.
Tak. U mnie nic się nie dzieje.
Displacer Beast.
Firuję wszystkich.
Do mnie znowu ten druid leci i leci następny gość, do ten Lok.
No.
Hazel, Szatko, cofnijcie się tam.
Dawaj tego Monka, tylko tu jest jeden heal.
A tu czterech jedzie, czterech jedzie do Adasia.
Uważaj tam.
Przerywam szamanowi. Uwaga, dekacz kręci.
Czterech jedzie, no.
Przerwałem.
Aj, dawaj tego Monka.
Warrior u mnie.
Czterech jest tutaj, czterech mamy tu u Adasia.
Jedziemy, Moka, jedziemy, jedziemy.
Na Blood Elf.
Dobra, ja się też urywam.
Nie kumam tej walki z tym druidem feral, nie wiem, jak on się leczy.
Fira mam, uważaj, Adaś, przeżyj tam jeszcze.
Dobra, nie żyję.
To daję drugi DTR.
Dobra, a ja ci już dam heala.
Hil jesteś sam, 25 sekund.
Jeszcze mnie nie
Bierze flagę, ej, a bierze, no dobra.
No już przerwałem.
Flagę ostrość teraz, żeby bazę nam nie zabrali.
Trinketed.
To właśnie flagę, no.
Bazę, bazę.
To już jest koniec.
Fira mam jak coś.
Widzę, widzę, ściągam. No zajebią mnie chyba znowu.
Pommel.
No nie, nie zajebią.
Jedzie tutaj do nas deka.
Jeden do mnie, do Fel River jedzie.
Jadę już. Jadę już.
Ja przejmę bazę. Mam bazę.
A, cztery bazy mamy, dobra.
Dobra.
No czym się Safiro, już jadę.
Wyobraź się, że zginę.
Ładne trapy, nie?
Bez tragedii, no. Się rewelacji nie ma, no ale...
Countered.
Dzięki.
Podwójne. <laughs>